Teraz nagrywa.
No dobrze. A jasny chuj, brakło minimalnie. O kurde, ale sanki. Ja dup. O kurwa. <laughs> Siema, bez zbędnego przedłużania. To jest temat dzisiejszego vloga. Dobra, ale zacznijmy od tego, o jakim setupie jest tutaj rozmowa. Trzeba wziąć pod uwagę ciężki zestaw opon, bo to są pełnowymiarowe opony motocyklowe. Zębatka 62 zęby, stokowy surronowy silnik, sterownik stokowy, ale przerobiony na 10 kW z opcjonalną mapą 12 kW do podjazdów i oczywiście gwóźdź programu, Raptor E-Bike bateria 60 V 60 Ah. Masa kierowcy zabójcze 70 kg. Postanowiłem wybrać się po raz kolejny w stronę Starego Sącza, tam gdzie jest ekipa Beskid Camps, i przetestować zasięg motoru w mega zróżnicowanym terenie. Czyli w terenie, gdzie jest trochę potoków, przede wszystkim podjazdy, jest to przesiane tak zwanymi dojazdówkami, gdzie te elektryki najwięcej wtedy spalają tej baterii. Dobra, żebyście nie musieli przewijać tego materiału, żeby dowiedzieć się, jaki był rezultat. Całkowity czas poruszania się aplikacja Strava wskazuje na 2 godziny. Czas, w którym byliśmy w terenie, to jest 3 godziny 40 minut. Zrobiliśmy 40 km, 1400 metrów przewyższenia. I teraz co ciekawe, no znowu kolejny raz nie udało mi się wykorzystać baterii w 100%. Dla porównania jeździliśmy z dwoma Surronami Ultra. Surrony Ultra po powrocie do bazy miały 12% baterii. Uwaga, w moim sprzęcie zostało jeszcze 40% baterii do wykorzystania. Nie, śmiało, ja będę zamykał, żebym... Gdzie jedziemy?
A próbowałeś to?
Tego nie jeszcze.
No to spróbuj sobie jak chcesz, tam będzie walka z noszeniem go w dół, wiesz? Bo jak tam nawracasz, to tego zaczęło już zwozić, ale...
Czyli kurwa na esie to nie...
Chyba nie. A jasny chuj, brakło. Minimalnie. Moment, zjeżdżam! Stop! O kurde, ale sanki. Ja dupcę. Uuu! Uuu! O jasny chuj. Fest.
No miga.
Miga, dobra. O kurwa, ale to idzie. Ja dupcę.
A ten ziomek to nie jest Argasiński?
Kto? Śmiało. O kurwa! <laughs> A, zajebiście. O, jasny chuj. No i w lewo do drogi. Nice.
Yeah! Fajne. Techniczne.
Co?
Techniczne, fajne.
No.
Trzeba było uciekać w trawers. O, albo tu jest czysta linia, no.
Na wprost tutaj?
I zamiast tak jak tu granią, to tu w prawo. Albo, dobra, spróbuję prosto do góry jak najwięcej. O. O. I co to?
Tu bliżej sobie koło połóż. Nie na tym miękkim co jesteś, tylko tak bliżej tu kurwa, do mnie.
Ja, kurwa, nie wiem, czy sobie... Nie, chociaż nie. Można pierwszy stopień regenu włączyć, nie?
A tu jest włączony regen, czy nie ma?
Jak ci się toczy i czujesz, że rozpędza, to nie. A ile masz tam baterii?
15.
No się zdziwiłem, powiem ci. To było dobre, kurwa.
Co tam się stało?